Tutaj dzisiaj będziemy się skupiać na relacjach tych romantycznych, partnerskich, ale tak naprawdę miłość do siebie jest bazą wszystkich relacji i, i jakby w każdej, każdego typu miłości, czy rodzicielskiej, czy przyjacielskiej też będzie bardzo ważna. Ta miłość do siebie, o której ja będę tutaj mówiła, to absolutnie nie chodzi tutaj o samouwielbienie, to w ogóle to są dwie różne sprawy, tak jak w, w tym, tak jak ja na to patrzę. E, powiedziałabym, że miłość do siebie to jest bardziej forma takiej dbałości o siebie, takiej troski o siebie, umiejętności opiekowania siebie, swoich potrzeb i swoich emocji. Ale jeśli chodzi o rodziców, to zgodzę się, że oni rzadko nas tego uczyli i tu pewnie jedno i drugie, i tu pewnie te dwa pojęcia się łączą, bo oni rzadko nas uczyli samouwielbienia, ale równie rzadko uczyli nas no, tej dbałości i troski o siebie tak naprawdę. Nie uczyli nas dlaczego? Bo też często ich nikt nie uczył. Więc myślę, że to jest coś takiego, z czego warto, żebyśmy lekcje odrobili sami. Tak, taka pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, bardzo właśnie prosta, którą można sobie praktykować e, dzień w dzień, to jest e, uczenie się odczytywania własnych potrzeb. Można to naprawdę sobie nawet, nie wiem, znaleźć listę potrzeb i zaglądać sobie codziennie na nią i sprawdzać, ok, to czego ja dzisiaj potrzebuję, no i na tej bazie uczyć się tego, jak się potem tym opiekować. Myślę, że to też jest taka rzecz, którą rzadko kto praktykuje, bo rzadko kiedy nam to pokazano, a jest to taka właśnie prosta, łatwa rzecz.